Gdy cała Polska wstrzymała oddech, temat skandalu z udziałem Roberta Lewandowskiego stał się prawdziwym wydarzeniem dnia. Kapitan polskiej reprezentacji, uznawany za jednego z najlepszych piłkarzy na świecie, postanowił zrezygnować z występów w drużynie narodowej na czas kadencji obecnego selekcjonera, Michała Probierza. Decyzja ta zaskoczyła nie tylko kibiców, ale również całą rzeszę ludzi związanych z piłką nożną w naszym kraju. Anna Lewandowska, żona Roberta, szybko zareagowała na zaistniałą sytuację, stając w obronie swojego męża. Para, znana z mediowego blasku, od lat stanowi jedną z najbardziej rozpoznawalnych par w polskim showbiznesie. Ich historia zaczęła się w roku dwa tysiące siódmym, kiedy to poznali się na obozie sportowym. Robert był wówczas zawodnikiem Zniczą Pruszków, a Anna, odnosząca sukcesy w karate, od razu zdobyła jego serce. Ich związek szybko przerodził się w poważny, a w dwa tysiące trzynastym roku oboje powiedzieli sobie tak. Dziś Lewandowscy dzielą życie w Barcelonie z dwiema córeczkami, Klarą i Laurą. Ich małżeństwo często postrzegane jest jako wzór do naśladowania, a sami państwo Lewandowscy z nieustannym wsparciem dla siebie nawzajem stają się inspiracją dla wielu. Jednak ostatnia sytuacja, związana z rezygnacją Roberta z reprezentacji, budziła wiele kontrowersji zarówno w Polsce, jak i za granicą. Wszystko zaczęło się, gdy Robert odmówił udziału w zgrupowaniu kadry, co skłoniło selekcjonera do odebrania mu opaski kapitana. Przeciwnicy tego ruchu zaczęli głośno komentować jego decyzje, które uznawane były przez niektórych za nieodpowiednie, zwłaszcza w obliczu jego dotychczasowych osiągnięć. Michał Listkiewicz, były prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, nazwał całą sytuację niewyobrażalnym skandalem, wskazując, jak wielką krzywdę wyrządza to wizerunkowi polskiej piłki nożnej. Robert Lewandowski na tę sytuację zareagował stanowczo, zasugerował, że nie będzie reprezentował kraju, dopóki selekcjoner nie zostanie zmieniony. Takie oświadczenie wywołało falę reakcji ze strony kibiców, dziennikarzy oraz ekspertów ze świata piłki nożnej, którzy zastanawiali się, co będzie dalej z polskim futbolem. Warto również zauważyć, że Anna, odpowiednia i oddana żona, również nie została bezczynna. Na jej mediach społecznościowych pojawiły się nowe posty, w których wyrażała swoje wsparcie dla męża w trudnych chwilach, co tylko potwierdza ich bliską więź. Choć sytuacja jest napięta, Lewandowscy stają razem w obliczu wszelkich przeciwności, udowadniając, że ich miłość i zdecydowanie są silniejsze niż jakiekolwiek skandale. Należy mieć nadzieję, że sytuacja się unormuje, a Robert wróci do drużyny, w której od lat odnosi sukcesy i z której czerpie dumę. Na pewno każdy z nas będzie obserwować ten rozwój wydarzeń z zaciekawieniem.